Z tej strony Lowkyng. Dzisiaj znajdujemy się nad Morzem Bałtyckim, gdzie będziemy, gdzie będziemy łowić dzisiaj jakieś przedmioty, wyławiać. Mam ze sobą łapaczkę. No i jest fajna pora, dużo, dużo fal, jest trochę wiatru, także parę rzeczy pewnie przypłynie do nas. No i złapiemy je przy brzegu. Głęboko jakoś nie będę wchodził, ale na tyle, żeby coś fajnego znaleźć. Zapraszam. Dobra widzowie, jak widzicie, ja już idę po plaży. Próbuję coś tam fajnego znaleźć. O! Już coś mam, pierwsza rzecz. Co to jest? Jakiś łańcuch. Przypomina English Chain. Założę. O. Ładnie mi w nim? Dobra. Biorę łapaczkę. Dobra widzowie. Lecę. Oj, tutaj tak kamienisto jest. Widzowie. Mam tam pierwszą rzecz, płynie. Jest pierwsza rzecz. O. Dobra. Wyławi- wyłowiłem. Teraz wyjdźmy na brzeg, zobaczymy, co tutaj jest. Wyłowiłem pierwszą rzecz. Z butelka. W butelce mamy samochodzik i jakiś kabel. No nie wiem, co o tym myśleć. Idę dalej szukać, może coś fajniejszego znajdziemy. Bo to na razie ma dość małą wartość. A ja chciałbym dzisiaj zgarnąć jakiś pitos. Widzowie, ja wchodzę z powrotem do wody. No jest na razie płytko. Jest na razie... Oj, tutaj głębiej. Kurczę, są skały, więc ciężko jest tutaj wziąć to. Dobra. Mam kolejną... Mam kolejną rzecz, mam kolejną rzecz. Mam kolejną rzecz. Zgarniam. Mam kolejną rzecz. Oj, tu się głęboko zrobiło. Po, po same, po same te. Do pasa. Jestem mokry do pasa. Dobra. Mam drugą rzecz. Teraz trzeba zobaczyć, co to jest. Na skałkę tutaj sobie zobaczę. O! Widzowie! Patrzcie! Patrzcie! To jest... Jest kilka stówek. Wydaje mi się, że jest więcej niż jedna. No, takie łowy dzisiaj zadowalające. E, dobra, ja postawię to obok drugiej rzeczy.
Zobaczcie, już dwie znalazłem. Ja wracam szybciutko do wody i szukam kolejnej rzeczy. Dobra widzowie, ja na chwilę wyszedłem z wody, bo jest dość zimno. Idę sobie brzegiem i znalazłem dezodorant Nivea. Wezmę, przyda się, szczególnie po takiej podróży. Będę musiał się później przebiec, bo jednak trochę zmarzłem. Dobra. Wchodzę do wody. Wchodzę do wody. Wchodzę do wody. Czy coś tu znajdę? Kurczę, no na razie nic tu nie ma. O, dobra. Znalazłem, coś wyleciało. Druga butelka jakaś. To mi się nie przyda, odkładam i biorę. Kolejne pieniądze. Ja nie wiem, ja mam dzisiaj jakieś szczęście chyba. Znalazłem drugi raz butelkę z pieniędzmi. Tu też jest kilka stówek. Nie wiem dokładnie ile. W samochodzie przeliczymy. Trochę czasu nam już to zajęło. Na razie znaleźliśmy trzy rzeczy. I ostatnie wejście robię, bo trzeba już wrócić, bo jednak jest zimno. Ostatnie podejście. No niestety same kamienie i piasek, także wracamy do samochodu i w samochodzie zobaczymy, co tam znaleźliśmy. Do zobaczenia w aucie. Siemka, siemka. Ja już wróciłem do samochodu. No i teraz pokażę wam wszystkie łupy, jakie znaleźliśmy. Na początku te, które wyłowiliśmy i nie były w niczym. Czyli to jest... Czyli to jest, zacznijmy od tego. Antyperspirant Nivea. To jest nic nie warte, wyrzucę to, ale wziąłem, bo myślałem, że nic fajniejszego nie znajdę. To mam. E, Trendy Woody. Trendy Wobby. Trendy Woody. I to jest na zapalniczkę. Taki naszyjnik, podobny do English Chain. Na zapalniczkę. Nie mam jeszcze takiej zapalniczki, ale która tu wchodzi, ale kupię sobie. No jest fajny. Myślę, że tak sto złotych jest wart. Jest srebra, jest ze srebra. Teraz tak. Zaczynamy od największej butelki. Samochód. Porsche. Oj, trochę mokry. W słonej wodzie. Porsche. Tutaj gdzieś odstawię. Kamerzysta. Yy.
Taki kabelek. Mikro U S B. Mikro U S B. Na pewno przyda się taki kabelek. Ja go sobie tutaj włożę. Będę miał w samochodzie. Taki kabelek powinien być w każdym aucie, w każdym domu. No i teraz zaczynamy od tych, jakie były tutaj pieniążki. To, co was najbardziej interesuje. No to tak. Pierwsza buteleczka. Musieliśmy zrobić cięcie, żeby znaleźć coś, czym to przebijemy. Mamy. Wyjmujemy. dwieście złotych. Całe mokre, ale są. Damy na kaloryfer i wysną. Dobra, teraz druga pieniężna sumka. Dobra, ile mamy tutaj? sto, dwieście i trzysta. Czyli tu mamy trzysta złotych, a tu mamy dwieście, dwieście złotych. Zobaczcie. pięćset złotych. Tyle udało nam się dzisiaj wyłowić. Myślę, że to jest fajna inicjatywa, żeby sobie czasem pójść i pozbierać pieniądze, szczególnie że jest ich naprawdę sporo. Ja sobie za to kupię jakieś fajne rzeczy. Dam trochę kamerzyście na pewno. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania kanału, lajkowania i udostępniania naszych rzeczy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I nie zapomnij przypierdolić dzwona.